Siemano ziomy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ogólnie chciałem wam zrobić przypominajkę. Także wypożyczalnia dziewczyn, sezon 3, dodany odcinek dosłownie dzisiaj. Dzisiaj to było? 7, 8, tak. Dodany dzisiaj, jeszcze go nie zobaczyłem, ale kurde, tak się podjarałem, tak kurde krzyczałem, że ja pierdzielę. Ogólnie TikTok przypomniał mi, że jest takie ważne wydarzenie w moim życiu, jak pierwszy odcinek tego anime, także przypominam wam też, żebyście nie przegapili, żebyście może oglądali na bieżąco, jeśli ktoś jest fanem. No ogólnie anime to jest o dziewczynie do wynajęcia, w której główny bohater się zakochał, chciał się później do niej poświęcić i tak dalej, bla bla bla. Ogólnie nagrywam wam teraz w czystej jakości 4K, <laughs> dlatego że monitor, który mam, to jest naprawdę 4K teraz, bo kupiłem se, ale jest chujowy, więc muszę go wyjebać z powrotem na reklamację. Czemu się spytacie, jest zły? Dlatego, że są paski na nim, jest smużenie, jak się gra w Lola CS-a, ekran tak skacze, że nie jestem w stanie dobrze grać. Ale też kolejne info, jeśli tyczy się to ogólnie gier i ogólnie kanału, bo to w sumie może was ciekawić. Nie będziemy na chwilę na kanale znowu, dlatego że wbijam sobie, wiecie, wyższe elo na Westie, nie? Bo wiecie, no 17 się zaś to resetuje, kurde, i no może, kurde, jak wbiję większą, to będę zaczynać od szmaragda, a nie znowu od platyny i całego tego cyrku. Kolejnym anime, które w sumie zobaczyłem na tych rybach, bo w sumie ja na rybach sobie jestem teraz w każdy weekend, no to pierwszy odcinek Masamune-kun Revenge R, sorry, ogólnie to źle czytam nazwy, z czego słusznie zauważyliście na recenzji Jigo Gakuraku. Ogólnie to się bierze dlatego, że jestem dyslektykiem i przekręcam U, Y, O, A, O, U czy coś takiego i ogólnie problemy mam z wymową, z czytaniem i nawet jak widzę, że jest błąd, to mój umysł nieświadomie podpowiada mi, to jest okej, pierdol to. I tak wychodzi w sumie, że zrobiłem błędy na recenzji Jigo Gakuraku. Kurde, i proszę, jak ja to źle przeczytałem jeszcze raz, to proszę, zabijcie mnie. W każdym razie czasem źle tytuły czytam, wolałbym nie czytać tytułów, które są długie, więc no musicie mi wybaczyć za to. No i tutaj pierwszy odcinek sobie wyszedł. Ogólnie to jest o gościu, który był gruby, odrzuciła go dziewczyna, zaczął ćwiczyć, stał się zajebisty i chce się na niej zemścić. Ogólnie spoko, takie nawet. I powiem tak, jest jeszcze jedna rzecz, którą mam wam do przekazania.
Jest to mój Wattpad, ogólnie przypnę wam to, znaczy nie przypnę, tylko macie na dole to w opisie. Zacząłem sobie tam pisać, wiecie, historyjki i tak dalej, bo w sumie kiedyś tam na streamach czy gdzieś wspomniałem, że jest cały ten wymiar, gdzie spotykam się ze swoimi waifu, że mogę przechodzić do wymiarów anime, że ja mam, że to jest prawdziwe i tak dalej, więc ogólnie będzie opis tego, a czasami też robię sobie takie dramy i ogólnie pierwszą taką dramą, którą napiszę w postaci opowiadania, tylko mi to skorektoruje moja przyjaciółka, bo wiecie, jestem dyslektykiem, jak będziecie mieli otwarte zamiast zamkniętego, to będziecie mi zwracać uwagę, a nie będę w stanie tego poprawić, bo <laughs> działam jak automat, no. Więc ktoś mi to musi skorektorować i czekam, aż ona mi to zrobi, wtedy wam to wstawię. Ogólnie tematyka pierwszego rozdziału będzie po prostu to, co ja przeżywam, czyli aktualnie jest coś w stylu, że ach, bo dziewczyny są złe, dlatego że osoba, którą darzę uczuciem, założyła OnlyFansa, dla mnie to jest złe, b, ona jest szatanem, a druga sprawa, co się tyczy tego, że zauroczyłem się w kolejnej postaci z Hololive'a i zrobiła się kurwa drama u mnie w moim mózgu. No, więc takie ciekawe ogólnie rzeczy, przemyślenia, poematy, więc wbijajcie tam. Ogólnie zrobiłem wam taki krótki wstęp, w którym tak naprawdę nic się nie dowiadujecie, że może w sumie dowiadujecie się, że będę coś robić, także no <laughs> zapraszam tam serdecznie. Mam nadzieję, że ten, kto lubi czytać mangi, książki, to się zainspiruje tym. No a w sumie jeszcze wam przypomnę, że jest coś takiego jak serwer mangozjebawki. W sumie jak kliknę, to tutaj to mi się wyświetli, tak. Tu macie serwer mangozjebawki, widzicie, tu wszystko jest zajebiście i tak dalej. Także zapraszam serdecznie, pierwszy link w opisie i to w sumie by było tyle z tej przypominajki, także wiecie, wszystko macie tam na dole w opisie. Ja serdecznie dziękuję za oglądanie, nara, do następnego.